Dobry wieczór. Jesteśmy na premierze filmu Orzeł Ostatni Patrol. Ze mną pan Tomasz Schuchardt. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie Tomku, jakie emocje panu dzisiaj towarzyszą na premierze filmu?
E, chyba jakiś taki spokój mam w sobie. Lubię bardzo Gdynię, lubię tutaj wracać. Szedłem sobie właśnie bulwarami z moim przyjacielem Tomkiem Ziętkiem, który również tutaj gra. Rozmawialiśmy sobie, patrzyliśmy w morze, więc chyba taki spokój. A też mam wrażenie, że, że dobrze, że tu jesteśmy z filmem, z premierą. Tak naprawdę film od początku był gdzieś hołdem dla tych sześćdziesięciu trzech marynarzy leżących na, na dnie Morza Północnego. I cieszę się, że teraz przyszło pokazać film podwodniakom oraz marynarzom oraz w ogóle osobom z naszego polskiego wojska.
Pan jako zawodowy aktor i występujący w wielu filmach, czy uważa pan, że film zostanie dobrze przyjęty wśród szerszego, wśród szerszym grona publiczności, a nie tylko osobom, które są zainteresowane filmem historycznym?
No zdecydowanie, no zawsze film to są przede wszystkim emocje. Ja uważam, że nie ma sensu robić kina, kiedy nie ma emocji. A emocje towarzyszą um, każdemu człowiekowi. To jest to, co łączy nas z kinem i to nieważne, czy ma tematykę mm, marynistyczną, jak w naszym przypadku, czy to jest y, film o zombie, jak ostatnio możemy na przykład oglądać w, w kinie. Tam, gdzie są emocje, tam jest i widz i mam wrażenie, że to, to zachęci. A po drugie, nasz film też jest z gruntu, jak każdy film wojenny, jest filmem antywojennym, czyli pacyfistycznym. Pokazujemy bezsens wojny, a chyba najlepiej właśnie w dzisiejszych czasach pokazywać, jakim bezsensem jest wojna.
Film miesiąc temu był pokazywany i startował w konkursie na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni i cieszył się szerokim gronem nagród. Jak w ogóle wyglądała praca na planie i praca z reżyserem? Czy był wymagający i jak było państwu, czy było państwu się ciężko odnaleźć w takiej małej przestrzeni?
Znaczy o tych trudach to ja w ogóle nie, nie, jakoś nie, nie pamiętam. No, trzy lata temu rzecz się działa i dziś wspominam to tylko jako genialną przygodę niż, niż jako jakieś trudy gorąca, który, z którym się zmagaliśmy, bo pamiętam, było czterdzieści stopni, a my w, w ciasnym właśnie pomieszczeniu, w swetrach. To chyba to, to, trudy to jakaś rzecz drugorzędna. Mam wrażenie, że, że, że trudno dzisiaj z perspektywy, mam wrażenie, że trudno nie było. Natomiast z reżyserem no, znajduje się bardzo dobrze, bo <clears throat> zawsze chciałem pracować z Jackiem Bławutem, już wcześniej widziałem jego różne dokumenty, które bardzo ceniłem. No a Jacuś to jest przede wszystkim serce człowiek. No. To jest człowiek, który bardzo wiele przeżył, urodził się na zamku, tak się śmieję, wychował się na zamku.
prawdziwym zamku, wśród prawdziwych truposzy. To jest w ogóle, już samo to zasługuje na osobny film tak naprawdę. No, serce człowiek, który kocha aktorów, kocha tą dokumentalną stronę kina, czyli podpatrywanie człowieka w różnych sytuacjach. Mnie to też gdzieś kręci, więc bardzo wspólną mieliśmy nić porozumienia wielką.
Czy plan filmowy do takiego filmu um, zajmuje dużo czasu, żeby pokazać taki naprawdę każdy szczegół, malutki szczegół, takich naprawdę prawdziwych kapitanów, prawdziwych e, mundurowych, którzy byli na wojnie i byli w tym okręcie?
Znaczy uważam przede wszystkim, że do filmu trzeba się zawsze przygotować i jeśli się zrobi tą preprodukcję, to później na planie jest łatwiej, ale też i rzetelniej oddamy jakby taką historię, jak w naszym przypadku taką prawdziwość tej historii i mm, okręt, który mieliśmy zbudowany, to były moduły poszczególnych elementów O R P Orzeł w takim wydaniu, że jak przyjechał kiedyś emerytowany komandor, który pływał na bliźniaczym okręcie do Orła, zobaczył naszą scenografię i, powie, i wzruszony powiedział, tak właśnie było, więc tu jest najlepiej pokazane chyba, jak, jak rzetelnie oddaliśmy, chociażby scenograficznie w tym przypadku oddaliśmy, oddaliśmy prawdę, no i, i później tylko wystarczyło jakby w to wejść i, i, i po prostu się poruszać, nawet być bardziej niż grać. No.
Panie Tomku, odpowiadając na pytanie dla naszych widzów, dlaczego warto iść właśnie na ten film?
Dlaczego warto iść na film Orzeł? Ponieważ to jest film, film o, o powolnym umieraniu sześćdziesięciu trzech młodych mężczyzn. I to jest film hołd, no tak, tak, tak bym to nazwał. No. Ja wiem, że nie każdego może zachęcić to, co przed chwilą powiedziałem, że jest film o umieraniu, ale to jest film o emocjach, film o człowieku, film o zamknięciu, film o niemożności, ale też film o bohaterstwie. Myślę, że to wszystko jest też ważne.
Dziękujemy bardzo, panie Tomku, a my serdecznie zachęcamy Was, żeby obejrzeć film Orzeł Ostatni Patrol już od czternastego października w kinach. Dziękujemy bardzo.
Zapraszam serdecznie.